Tak, to ja, Oskar Sternik, lat 22, 21, w tym roku 22. Ale tak, przechodząc już do samego sedna. Wszyscy tu zgromadzeni jesteście zapewne zaciekawieni logiką. Jesteście na konkursie logicznym, ciężko by było, żeby nie. Chyba że ktoś jest tutaj z przymusu, to proszę dwa razy mrugnąć. Okej, tam coś chyba było. Ale widziałem naprawdę, że niektórzy zatrzymywali się przy osobach prowadzących wykłady, przy nas zadawali pytania, byli bardzo zainteresowani tematem. Dla tych wszystkich, których pociąga nie tylko logika, ale również filozofia, dla tych, którzy starają się odpowiadać samym sobie albo innym na ciężkie pytania, z całego serca polecam ten wydział. To nie są czcze słowa. Nasz wydział jest... To będzie taka luźna statystyka, ale za chwilę przejdę do czegoś ciekawszego. Jednym z lepszych wydziałów filozofii. Pewnie tak, ogólnie w Polsce jest jednym z lepszych wydziałów filozofii, ale to tam kogo interesują statystyki. Dla mnie najważniejsze jednak na tym wydziale jest to, że jest to wydział, nazwijmy to, przyjazny studentowi. Jest to wydział, na którym nie ma praktycznie, czasami się słyszy, że są jacyś profesorowie, kosy straszne, którzy nic tylko uwalić biednego studenta chcą na każdym możliwym kroku. Tutaj nie ma takiej sytuacji. Tutaj podchodzi się do studenta z życzliwością. Natalia, nie śmiej się. Podchodzi się do studenta z życzliwością, z wyrozumiałością, często i nawet z przyjaźnią. Jak ja czasami potrafię powiedzieć do moich kolegów z innych uczelni, a nawet innych wydziałów KUL-u, że u nas na wykładzie wykładowca potrafi, jak widzi, że student zabiegany przyszedł, to potrafi mu wodę kupić albo kawę, jak widzi, że jest niewyspany, to oczy otwierają, nie wierzą w to, ale no to prawda. Tutaj wszyscy wykładowcy są naprawdę miłymi, życzliwymi osobami, u których dobro studentów jest na pierwszym miejscu. A jeśli by się komuś wydawało, że nie, to wystarczy z taką osobą porozmawiać o drzewach na przykład, no i wtedy już serce mięknie.
Ale nie samymi, że tak powiem, wykładowcami wydział stoi. Jeśli chodzi o ilość różnego rodzaju organizacji i zaangażowanie się studentów w to, co tu się dzieje, jest naprawdę, naprawdę dobrze. Tutaj też zacznę też może w sumie od tego powinienem w ogóle rozpocząć, że jak na innych kierunkach czasami się słyszy, że no tutaj na psychologii, na prawie, no to siedzę z tymi osobami naokoło siebie, ale to się w zasadzie nie znamy, no tam raz w życiu jeden projekt robiliśmy, tyle. Nie, to tutaj akurat w filozofii każdy, praktycznie każdy z każdego roku zna się i to bardzo dobrze. Co po wykładach, to już po wykładach, to może to już na jakieś prywatne plotki zapraszam do mnie, ale to będzie taki jeszcze jeden wątek, ale to ten. Ale najważniejsze właśnie są oprócz takich relacji inicjatywy studenckie, tak także spokojnie będzie. Taką najstarszą w zasadzie inicjatywą studencką, najstarszą konferencją naukową organizowaną przez studentów, dla studentów jest właśnie Tydzień Filozoficzny, który od ilu lat? Od około 70 już prawie lat jest organizowany na tej uczelni właśnie przez studentów. Naprawdę podczas takiego eventu można się wiele rzeczy nauczyć.
Ale tematy są bardzo rozległe, bo poprzednia edycja dotyczyła sztucznej inteligencji na przykład, jeszcze poprzednia metodologii nauk, a obecna dotyczyła kwestii dobrego życia. Więc była to taka bliższa wszystkim na pewno tematyka.
Mhm. Tak. Generalnie tutaj koleżanka jest bardziej pro Tydzień Filozoficzny, mnie inne jakby aktywności interesują. Mianowicie jesteśmy jedynym chyba nawet na świecie, nie wiem, na pewno o niczym takim gdzie indziej nie słyszałem, ale jesteśmy jedynym uniwersytetem, jedynym wydziałem, który zorganizował kabaret własny, który potrafi naśmiewać się z samego wydziału i z całego absurdu dookoła, jak również potrafi parodiować wykładowców, co tym bardziej pokazuje, że mają tutaj do siebie dystans i naprawdę są zaangażowani w to, co się dzieje, bo przychodzą i się sami z tego śmieją. Nagrania są na internecie, jakby ktoś potrzebował.
Tak więc jeszcze na sam koniec, jako taki ostatek, powiem, jaką wiedzę możecie tutaj zdobyć. Wszelaką. Filozofia jest tak obszerna, że dla każdego coś będzie. Czy wam się to przyda w życiu? Jak najbardziej może. To, co tutaj pani profesor Lenka Kowalik mówiła, jest bardzo przydatne. Czy na pewno wam się przyda, czy w każdej możliwej branży? Być może nie. Czy jest to ciekawe? Na pewno tak. Tak więc zachęcam. Dziękuję.
Dzięki, Oskar. Dziękujemy bardzo. Pozwolę sobie zadać pytanie, czy jest z nami Arkadiusz Jaworski?
Raz, raz. Witajcie, moi drodzy, ja jestem Arek Jaworski, też właśnie pozdrawiam cię serdecznie, Oskar, w przeciwieństwie do siebie wziąłem sobie dzisiaj rekwizyt. Jestem już studentem piątego roku, jeszcze tak przez 3 dni, bo w poniedziałek akurat mam obronę. I moim rekwizytem dzisiaj jest drukowana pół godziny temu praca magisterska. I żeby wam powiedzieć, dlaczego to wziąłem, aby dojść do etapu wydrukowania tego, przeszedłem przez, myślę, 4 wydziały, 6 kierunków. Uwaga, mam życie, w sierpniu biorę ślub, tak żeby nie było. Ale jak to było? Ale jak to było w ogóle możliwe? To umożliwiały studia na MISHuS-ie. W dużym skrócie to są międzyobszarowe, indywidualne studia humanistyczno-społeczne. Mówimy na to, my w Lublinie mówimy na to MISH, wiem, że w Warszawie mówią na to MISH, to mamy odwieczną skróto. Na czym to polega? Jeżeli chodzi o studiowanie na MISH, to jest bardziej tryb studiowania niż sam kierunek, chociaż rekrutujecie się jak na każdy inny kierunek, na przykład ja tutaj będę mówił w większości o filozofii, ale też o innych kierunkach. I czym to się różni? Tak naprawdę kierunek, który chcecie studiować w ramach MISHuS-a, wybieracie już po zarekrutowaniu się i po dostaniu się na uczelnię. I to jest pierwsza różnica pomiędzy MISH-em a innymi kierunkami. Macie bardzo dużo swobody studiowania tego kierunku. I dwa pierwsze przykłady. Macie swobodę wybierania grup zajęciowych w przypadku większych kierunków, a także możliwość na przykład przekładania przedmiotów z innych lat. Kiedy to się przydaje? Kiedy ktoś chce studiować dwa kierunki. Albo ewentualnie pracuje, robi też wiele innych rzeczy na uczelni. Ja akurat poszedłem właśnie na MISH-u, bo chciałem studiować prawo i historię i właśnie w poniedziałek będę bronił prawo. Ale mam koleżankę, która studiowała filozofię i filologię niderlandzką, wyjeżdżała do Holandii na wymiany. Mieliśmy koleżankę, która studiowała filozofię i psychologię. I bez MISH-u byłoby im to bardzo ciężko połączyć.
Skąd się wzięło w ogóle cztery wydziały? To jest druga rzecz. Macie dostęp do przedmiotów z całej uczelni. Ja dobierałem sobie do historii prawa przedmioty z retoryki stosowanej, raz z bezpieczeństwa narodowego, również oczywiście z filozofii i z wielu, wielu innych dziedzin. Także jeżeli jesteście zainteresowani na przykład filozofią czy inną dziedziną, MISH umożliwi Wam po prostu wyrobienie z tym. Mam porównanie z osobami, które studiowały historię i prawo bez MISH-u i było im naprawdę ciężko, a MISH, który dzięki temu też, że praktycznie wszyscy prowadzący na wydziale, na uczelni wiedzą, czym jest MISH, już nie mówiąc o naszym rodzimym Wydziale Filozofii, wiedzą, czym jest MISH i rozumieją, że miszowcy robią dużo i to jest po prostu czasami na rękę, jeżeli chodzi o jakichś właśnie trudniejszych momentach. I tutaj przechodzimy do trzeciego przykładu, tutorzy. Każdy miszowiec ma swojego tutora, czyli prowadzącego, który nad wami czuwa. Czasami zdarza się tak, że z tutorem no tak naprawdę jest relacja pod tytułem podpisać raz na pół roku jeden dokument, ale ja na przykład z kolei z moim promotorem, moim tutorem, mój tutor jest moim promotorem i mamy perspektywy współpracy również po obronie. Także to tak naprawdę zależy od indywidualnie tego, jak ułożycie sobie relacje. Akurat na Wydziale Filozofii myślę, że tutaj nie ma żadnego problemu z tutorami, ponieważ właśnie MISHuS jest również elementem Wydziału Filozofii. I tutaj na pewno możecie liczyć na duże wsparcie, niezależnie od tego, który kierunek byście studiowali. Tutaj akurat była pani profesor Leka Kowal, z którą miałem przyjemność mieć również zajęcia na MISH-u. I uważam, że taka też wymiana myśli. My mieliśmy zajęcia z osobami, w momencie, w którym dyskutuje się na tematy filozoficzne z osobami z czterech różnych wydziałów, ta wymiana myśli jest naprawdę ubogacająca. Ale ostatnia taka perspektywa, co dają studia międzyobszarowe, o wiele lepsze perspektywy po uczelni. Po pierwsze perspektywy życiowe, ponieważ to otwiera perspektywy na wiele różnych sfer życiowych, ale również o wiele lepiej wygląda to w CV, kiedy kończyło się dwa kierunki ewentualnie. Również na dyplomie posiadamy wszystkie przedmioty, jakie zaliczaliśmy. I w momencie, w którym podam przykład, koleżanka, która studiowała historię sztuki i miała tylko pojedyncze przedmioty z pedagogiki, dzisiaj pracuje w fundacji, która zajmuje się pedagogiką. Wystarczy pojedyncze przedmioty, które tylko dzięki MISH-owi mogła zaliczyć i dzięki temu właśnie no, dzisiaj ma swoją wymarzoną pracę. Jeżeli ktoś oczywiście będzie miał dalej od Was pytania o konkrety związane ze studiami międzyobszarowymi, to jest też, żeby tutaj nie zajmować czasu, ja tutaj będę pewnie gdzieś tutaj z boku sali, także zapraszam i dziękuję.